Cześć. Jestem Słoneczny Mike. Podnoszę świadomość, szerzę miłość i wolność. I mam potrzebę się wygadać. <laughs> Witajcie. Im więcej ludzi poznaję, tym widzę, że każda osoba nosi maskę. Nosi maskę i dopiero, wiecie, na początku spotyka się ludzi, są uśmiechnięci, często wydają się pewni siebie i w ogóle, ale potem jak się poznaje ich trochę bardziej, wychodzi na to, że na przykład mają od 2 lat lękają, mają od 2 lat borykają się z na przykład napadami lękowymi i lecą na prochach ciągle. Albo mają głęboką depresję, albo są w mega toksycznym związku, albo to, albo to, albo to. I wszyscy coś mają. Praktycznie wszyscy. 98%, poza paroma wyjątkami. I to jest okej, no bo w sumie mnie to nie dziwi, patrząc na świat, w jakim żyjemy. Patrząc, jak on oddziałuje na mnie i jak muszę dbać o swoją energię i o to, żeby umiejscawiać siebie w odpowiednim miejscu, jak tutaj. Ale te maski, które wszyscy noszą, to są właśnie, to pokazuje, jak ludzie nie wiedzą, kim są. Jak ludzie utożsamiają się ze swoimi myślami, ze swoim ego, jak żyją w strachu i przez to, jak grają, jak nie są otwarci, nie żyją w miłości i wolności. Są niewolnikami swoich myśli. I do tego tutaj dochodzi wielka pandemia i oczywiście te wszystkie problemy, które ludzie mają, są spowodowane nie z tego powodu, że ci ludzie są zjebani. Wszyscy bylibyśmy zjebani. <laughs> Tylko dlatego, że jesteśmy po prostu kontrolowani przez system. I zostaliśmy wychowani w społeczeństwie, w środowisku, które jest po prostu niezdrowe. Jest patologiczne. Patologiczne jest mieszkanie w miastach. I do tego teraz dochodzi Bo w miastach jest wszędzie napływ tysiąca, miliona informacji. I nawet nie jesteśmy tego świadomi, co odbieramy podświadomie. Podświadomy przekaz, który kieruje to, kim jesteśmy i to, co będziemy robić w przyszłości. I potem jest tak, że 98% ludzi główny temat rozmyśleń, główny temat rozmowy i główny temat i główny cel ich życiowy to praca. Praca, gdzie pracują zazwyczaj dla kogoś i jeszcze do tego są im zabierane podatki i innego typu rodzaju kradzież, typu też manipulacja do tego, żeby zarobione pieniądze wydawać na coś, co jest im w ogóle niepotrzebne. I to wszystko jest narzucone nam poprzez symbolikę głównie, którą nasza podświadomość wychwytuje. Nawet, bo ci ludzie, którzy kontrolują społeczeństwo, oni znają, jak funkcjonuje umysł, jak funkcjonuje podświadomość, świadomość i wiedzą, jak łatwo można zmanipulować nas. <laughs> I do tego teraz dochodzi chodzenie w maseczkach na przykład. To jest symbol właśnie takiego zamykania się w sobie. To jest symbol zabrania wolności słowa. To jest symbol zniewolenia. I jak się jeszcze patrzy na małe dzieci, które chodzą w szkołach i całe teraz dzieciństwo mają w maseczkach, albo nie mogą wychodzić na plac zabaw. No i to się oczywiście trochę poprawiło, ale mieliśmy to podczas pierwszej fali, ale ja czuję, że zaraz będzie druga i to dosyć szybko. I to wszystko jest tak oczywiste, jak się to dostrzeże. Cały system kontroli i to, w jakiej złej kondycji znajduje się ludzkość.
Zresztą to też widzimy po tym, jak traktujemy planetę i wystarczy spojrzeć na liczby i... Ale nie, chuj z tymi liczbami, ale jak się rozmawia z ludźmi po prostu. Jak się czuje z nimi, jaką energię mają w sobie ludzie. To większość ludzi ma taką energię, że nie jesteśmy w stanie z nimi dłużej spędzać czasu. Niską energię. <clears throat> Ale jakie jest rozwiązanie na to? <laughs> Bo nie o to chodzi, żeby tu narzekać czy coś w tym stylu. Oczywiście, że nie, bo kto ma czas na narzekanie? <laughs> To czasem, no ja czasem ponarzekam, ale to tak słowem wstępu zawsze, a po prostu czasem się rozgadam, za co najmocniej przepraszam. <laughs> Nie, nie przepraszam. W sumie mam to gdzieś, ale rozwiązanie jest takie, żeby poznać siebie i poznawać prawdę, ale nie na zewnątrz, tylko w środku. I spędzać czas w naturze, a nie w mieście. Spędzać czas tam, gdzie zewnętrzny świat wytworzony przez umysł, czyli przez człowieka, czyli właśnie technologia, gdzie mamy miasta, gdzie mamy telewizję, gdzie mamy ludzi, którzy po prostu żyją w swojej głowie cały czas, żeby po prostu z tym nie obcować, żeby to nie była nasza rzeczywistość. I jedyna taka droga ucieczki z tego całego systemu to jest właśnie droga w nas samych. Bo jak zagłębimy się w siebie, to dojdziemy do takiego prostego wniosku. Wczoraj taki stan osiągnąłem, sobie leżałem na łące, patrzyłem w gwiazdy, że w sumie to... Znaczy, kurczę, no, jakby to opisać. Nie da się tego <laughs> opisać. Po prostu było się w danej chwili i się po prostu było i umysł po prostu nie było umysłu. I wtedy nie było żadnych zmartwień oczywiście. Po prostu błogość. I wtedy też jest, wtedy się wie, nie jest wiara czy coś w tym stylu, ale to jest taka wiedza, że cokolwiek by się nie działo, to będzie perfekcyjne. Będzie tak, jak ma być.
I w takim stanie człowiek nie myśli w ogóle o przyszłości, ani o przyszłości. Po prostu się jest. I działa się spontanicznie. I to jest nasz naturalny stan. Kiedyś ten stan był, jak jeszcze nasz umysł się nie rozwinął i byliśmy jak zwierzęta. Zwierzęta ciągle są w takim stanie. Znaczy też nie do końca. Bo zwierzęta są jeszcze mocno kierowane instynktami, a my poprzez teraz ewolucję, rozwój naszego umysłu i poprzez to, że możemy wejść ponad niego i możemy też wejść ponad nasze instynkty, możemy być w tym stanie błogości, spokoju cały czas. I to jest taka wolność wtedy. I jak się to dostrzeże, to nie ma żadnych problemów. No ale co jest potem takiego, że potem, nie wiem, wrócimy do domu, spotkamy się z kimś, albo zadzwoni telefon, albo wyjdziemy na jakieś social media i zaraz automatycznie te nasze ego się wkrada do tego naszego pokoju całego, do tego naszego naszego bycia. I znowu wchodzą stare schematy myśleniowe i ten stan gdzieś idzie w zapomnienie. Ale fajne jest to, że z czasem ten stan jest na coraz dłużej, na coraz dłużej jest ćwiczony jak mięsień. Ważne dlatego, żeby po prostu poszukiwać. Ale najlepsza książka, jaką kiedykolwiek napisano, to wy sami. I jeśli chcecie uniknąć manipulacji i chcecie rozwiązać każdy swój problem i chcecie mieć jak najwięcej wolności w życiu i miłości, to nie słuchajcie nikogo. Tylko siebie.
No i teraz mamy czasy, w których Ziemia się dzieli na dwa światy. Jeden świat to będzie właśnie ludzie, którzy poprzez lata, lata, lata zostali zahipnotyzowani, bo w naturze jest coś takiego jak hipnotyczny rytm. I on polega na tym, że jak coś działa w kółko, no w naturze są cykle. I jak coś działa w kółko w tym cyklu, to to się utrwala, utrwala, robi się coraz mocniejsze, aż w końcu ten cały cykl jest utrwalony i już nie da się go zmienić. I ten cykl ma bardzo mocne znaczenie, jeśli chodzi o nasze myśli. Jeżeli od dziecka nam wpoili do głowy myśli o właśnie ubóstwie, o tym, że jesteśmy nic nie warci, czy strachu przed śmiercią, czy jakiekolwiek negatywne myśli, to im dłużej żyjemy w tych myślach, tym bardziej one się utrwalają. I ten rytm hipnotyczny zadba o to, żeby one po prostu tam się utrwaliły na zawsze. Bo wszystko tak się utrwala w naturze. I niestety dużo ludzi już jest na takim poziomie, mają te swoje myśli wgrane, że już się z tego nie wyrwą nigdy i będą cierpieć do śmierci i tak to wygląda, ale jest właśnie duża liczba osób, tych, którzy są jeszcze nieutrwaleni w tym rytmie tych negatywnych myśli i mogą z niego wyjść. Oczywiście i wyjść, ale też wykorzystać ten rytm do tego, żeby zasiać w nim pozytywne myśli. Poprzez jakieś afirmacje, czy po prostu naukę pozytywnego myślenia i rozwój świadomości. Muszę pomedytować, żeby bardziej skupić swoją uwagę, bo jestem trochę rozproszony. <laughs> To mi dał ten filmik właśnie. Dojście do tego. <laughs> Dzięki za uwagę. Wspaniałego dnia wam życzę. Poznawajcie prawdę i zresztą róbcie co chcecie. <laughs> Życzę wam wszystkiego dobrego i dużo pozytywnej energii wam przysyłam z tego pięknego miejsca. Na razie.